Witam w kolejnym odcinku Atlantis Zapomniane Opowieści. E, to już pewnie będzie nasz ostatni odcinek. Tutaj nie ma już za dużo do roboty. E, tutaj Dark Wolf i wróciliśmy na Atlantydę. Po tym jak dziwnie nasz bohater sobie znalazł piękną bryczkę i se, tak jak widzieliście, wyleciał. Z Hektorem tam dwa, dwa odcinki temu się pożegnaliśmy i wylądowaliśmy na tamtej wyspie, co trzeba było rozwiązać zagadkę, co nas dziwnie przy, jakaś starucha nas e, przygotowała, że spotkać się z kostką Rubika. No dobrze, mm, wróciliśmy na Atlantydę, trzeba będzie porozmawiać z, z tym mm, Aktionem, bo to muszę wiedzieć, co się dzieje, kurde, bo po tej ucieczce...
Set, gdzie byłeś? Czy Anna jest z tobą?
Aktionie, Anna nie żyje.
Nie żyje. Moja Anna!
Zaatakowała barkę Kreona i zginęła. Tak mi przykro.
O, Set, kochałem tę dziewczynę. Była dla mnie wszystkim.
No przykro mi, Aktionie. Powiedz coś na temat Kreona.
Jakie wieści o Kreonie?
Złe chłopcze. Jego oceaniczna flota udała się na północ. Wszyscy żołnierze. Planuje zaatakować barbarzyńców. Słyszałem, że sam rusza rankiem. Cały czas spędza na barce, eksperymentując ze swoją nową bronią.
Muszę go powstrzymać.
O tak, trzeba go powstrzymać. Chociaż to nie przywróci życia mojej Annie.
Tą niezłą broń, co gdybyśmy wzięli w naszym wieku, to wystarczyłaby jedna atomówka, żeby to, żeby to zmiażdżyć. No dobrze, trzeba powiedzieć, coś możesz jeszcze powiedzieć na temat Anny?
Aktionie, kochałem twoją córkę.
Nie wiem, co mam ci powiedzieć, chłopcze.
Uuuu, Set! Straciłeś dobre mięsko. No dobra, no to trzeba, jak powiedział, że cały czas jest na barce, więc trzeba będzie go jakoś powstrzymać. No to wracamy na naszą bryczkę. Chyba że będzie można ustawić jakoś statkiem, ale nie. Dobra, wracamy na bryczkę.
Hm. No, ładnie nawet tak wygląda w powietrzu. To też ślicznie. Dobrze, musimy pojechać dalej.
Co to za łódź? Podaj swoje dane!
E, tutaj Dark Wolf jeden jeden. Chcemy poprosić o lądowanie. Nie, żartuję. No to do środka.
To zdrajca, wasza wysokość.
Niech Saad go oślepi.
Nie może zrobić nam krzywdy, wasza wysokość.
Szkodzić nas. Ha, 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 ha. Patrz, Set, kto jest ze mną. Twoja mała Anna.
Set, uważaj!
O, Anna żyje. O, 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 mamy u góry.
Chcę go martwego, słyszycie? Chcę, by był martwy.
To będziemy się szybko spieszyć, bo mamy tutaj dowódcę. No dobrze, trzeba ją szybciutko uwolnić.
Uciekajmy stąd!
Wyrzuć go za burtę, Melians!
Z przyjemnością, wasza wysokość!
Aaaa! Dobrego lotu! Dobra, zmykamy stąd.
Patrz, co zrobili z moją łodzią. Jest całkiem...
Set! Dzięki Ammu, że żyjesz. Jak zostałeś pilotem? Gdzie twój kryształ?
To długa historia. Podoba mi się twój kostium, Anno.
To Kreon. Jestem pewna, że teraz udał się do swojej gadającej głowy. Ma na jej punkcie obsesję. Nie pozwala nikomu zbliżyć się do niej. Trzyma ją gdzieś ukrytą, niedaleko galerii delfinów.
Idę za nim. Tym razem trzeba go skutecznie powstrzymać.
Idę z tobą.
Nie, Anno, proszę, tylko ja mogę to zrobić. Idź i zobacz się z ojcem. On myśli, że nie żyjesz.
Będę czekała na ciebie w jego chacie. Lepiej się pośpiesz. Wulkan ożywa wkrótce wybuchnie.
Tak, zauważyłem. Przyjdę, gdy tylko będę mógł.
Set, wewnątrz pałacu bądź ostrożny.
No kurde, nie tylko rozpieprzyli naszą broń, to jeszcze Kreon poszkodził wyspę, jak miło. Dobrze, no to wchodzimy do galerii delfinów. Tylko że tutaj nic nie ma. Może to coś z gwiazdą? Hmm. Czekajcie, może wezmę trójząb. Może tam coś będzie? Pusto. Dobrze, no to wracamy, trójząb. O co chodzi? Ale w galerii delfinów tutaj nic nie ma. Hmm. Mnie się wydaje, że jednak znowu będziemy musieli skorzystać z pomocy naszego przyjaciela, Szczurołapa. Więc znowu robimy nasz, nasz manewr. To znaczy, że ustawiamy znowu że naszą zagadkę, którą, tak jak mówiliśmy, nakarm monarchę, kiedy nad, e, nad światem Atlantydy zwycięży ciemność. Okej. Tak wygląda jak ona ciemność. Teraz mamy noc. Jest pod nie... Atlantyda jest na niebezpieczeństwie. No dobrze, no to odblokowujemy naszego lwa. Dajemy mu tutaj zawsze owieczkę. No i spróbujmy się jego zapytać. Hmm. Ale teraz przecież jest dźwięk. Tylko kiedy myśmy używali C D K trójki, czyli lub dwójki, lub przedtem, to były problemy z audio. Teraz jednak nie. No dobrze, ten sam manewr, tak jak zawsze, dajemy mu ten. Tylko że wiem, że szybko, bo nie jest już czas.
Ciekawe czasy nadeszły, Set. Ja i Silken tak uważamy. Wszystkie szczury uciekły, odeszły. Co na to powiesz?
Odeszły? Czemu?
To przez wulkan. Jesteśmy jak tonący okręt. Widzisz, szczury to wyczuwają.
No. Dobra, szropa. Ma, gdzie wy pójdziecie?
Co zrobicie, ty i Silken?
Pójdziemy za szczurami. One wiedzą, dokąd iść.
Dokąd?
Tego jeszcze nie wiemy, co, Silken? Pójdziemy z nimi. Oto co zrobimy.
Nie wiem, czy was za bardzo podoba. Wiecie o tym, że Melian zginął? <laughs> Bo nie mieliście szansy tak zerwać go ze skóry. No dobra, rozumiemy teraz Kreona.
Szukam Kreona.
Złapać go. O to ci chodzi. Zabić starego Kreona?
Jeśli nie będę miał wyboru.
Nie będzie gry, Set.
Tym razem nie ma czasu na gry. Czy kościsty wieloryb może patrzeć przez delfinie oczy? Nie wydaje mi się, nie sądzę. Z powrotem na swoje własne miejsce. Tak powinno być.
Kościsty wieloryb z okiem delfina?
Dokładnie to powiedziałem. Jest w złym miejscu, w niewłaściwym.
Znowu gówniana zagadka. Co trzeba zrobić od delfina wiedzieliśmy. Widzieliśmy, że właśnie oko było trochę dziwne. Było tam ikona. Ale o co mu chodziło z drewnianym? Spróbujmy wyjść. Może coś będzie.
Nie. Jeśli mam zapolować na Kreona, muszę zostać w pałacu.
Okej, to znaczy, że nie ma wyjścia. To jedynie co nam zostało, to tylko biblioteka. O, widzicie? To ja mówiłem w pierwszej zagadce. Gdybyśmy zrobili w taki sposób, byśmy przegrali. Nawet w taki. O, czekajcie. Drewniany. On powiedział na temat jakiejś ryby. Po prostu jest błędne oko. Czekajcie. Może o to chodzi? Nie. Ej! Jest oko! No, no, no. No dobrze. No to mamy oko. No i trzeba teraz zamienić oko delfina z tym, któryśmy znaleźli. Witajcie w moim ohydnym, nielubionym miejscu i zagadce. W tym za każdym razem miałem problem, bo tutaj chodzi o to, co teraz zobaczycie, że nie możemy wpaść na pułapkę. To jest coś podobnego do sapera, tylko że w saperze my mamy mm, podpowiedź, że na przykład są dwie pułapki czy trzy. Tutaj na szczęście, jako rozwiązanie, będzie pojawiał się byk. Więc będziemy musieli pamiętać jego pozycję. Ja tutaj mogę mieć trochę faili, bo tego absolutnie nie pamiętam. To mnie tak wkurzało, że czasami musiałem sobie narysować to na, na kartce. No może będziemy mieć fuksy, trafię za pierwszym razem. No to idziemy do przodu. No, mamy już skręt. Ja pójdę wprost.
Przybyłeś, by się ze mną zmierzyć, Set? W porządku. Czekam.
No, tak jak powiedziałem. Tu jest pierwsza pułapka, którą jeżeli wpadniemy, umrzemy. No to skręcamy. Może pójdziemy w tę stronę?
Wyzwanie, Set. Małżonek przeciw mistrzowi. A teraz król przeciw zdrajcy.
No tak jak powiedziałem, to był tamten skręt, który widzieliśmy na samym początku. Więc to była pułapka. Okej, no to skręcamy w prawo.
Tylko jeden zwycięzca. Ale czy uda ci się zapomnieć o pokonanym?
O, jednak nie, tutaj też jest mina. Dobrze, no to musimy się cofnąć. Tutaj nie. Tutaj nic nie było.
Czy Rea powiedziała ci, co spotyka pokonanego, Set? Podejdź, to ci pokażę.
No dobrze, tutaj też jest pułapka, więc trzeba iść prosto. Tam nie, bo wrócimy tak jak byliśmy na samym początku, więc pójdziemy prosto. Hmm, czy tutaj jest pułapka? Spróbujmy wejść. Tam jest pułapka na sto procent, więc pójdziemy prosto. Eee, o, skręcamy prosto.
Podejdź i zobacz, jak wygląda litość Ammu.
To jest następna pułapka, więc trzeba będzie skręcić. Spróbujmy iść w tamtą kierunek.
Dobrze sobie radzisz. Już niedaleko.
No tu jest następna pułapka. Więc nie, więc skręcamy do tyłu. O, doszliśmy. Powstałem pierwszym razem. No, powtarzam, nie pamiętałem w ogóle. Z tym miałem masę problemów, jak kiedyś grałem, jak byłem małym gówniarzem. No dobrze, wchodzimy.
Tu kończą przegrani, Set. Jesteś ostatnim z długiej, bardzo długiej linii. Zostało tylko jedno miejsce. Oto skąd wiedziałem, że czas Ammu się skończył. Nie ma już więcej miejsc. <laughs>
Dzięki szczęściu, że to nie jest woda. No to używamy naszej mocy na broń.
Tym razem przesadziłeś.
O, ścigamy go szybciutko. Nie można zwiać.
On coś ma. Jakąś moc, która osłania go przed moją bronią.
Powinien zostać zabity w imię ozdoby.
Wydałem rozkazy, lecz... Już tu jest.
Dobrze. Bardzo dobrze.
No i na niego znowu używamy moc. Jak wiemy, co to jest.
Wielki Sa! Co to za potwór?
Twój potwór no właśnie. To uciekamy, przyjaciele. Trzeba będzie szybko działać, bo tutaj on niestety nie może być pokonany, tak jak powiedziałem. Wchłoń ją, zanim zostanie pochłonięty. Trzeba będzie szybko reagować tutaj. Trzeba znaleźć coś, co będzie mogło ją wchłonić. I dokładnie chodzi o tą piłkę. Wchłoń się. No. Wchłonęliśmy naszego potworka. Tak jak pamiętacie, Atlantyda jest znana z zatopionego miasta.
Wiedza może czasem spowodować zniszczenie. Ale czym ludzkość byłaby dziś bez niej?
No, święte słowa. No i koniec naszej podróży. Dziękuję wszystkim za oglądanie. E, co mogę powiedzieć? Naprawdę gra wciąga, nawet dla tych, którzy uwielbiają przygodówki jak na rok. Eee, co powiedzieć? Jeżeli mam nadzieję, że wam się bardzo podobała, bo naprawdę, nawet jeżeli komentuję tą grę, to naprawdę wciągnęła ta gra, nawet jeżeli tam było tam kilka faili. Eee, mam nadzieję, że będziecie oglądać dalej moje serie, gdyż zaplanowałem jednak, że Atlantis dwa zostanie nagrany, w którym powiedziałem Atlantisa dwa, nie wiem, chyba ani, nie, chyba raz tylko go przeszedłem, ale mówię, nie pamiętam nic z niego, to było masę lat temu.
Ehm, co mogę jeszcze powiedzieć na temat tego, tej serii? No, tak jak wiecie, Atlantis ma podłączenie do pięciu serii, którą teraz dwójka, która zostanie nagrana, ma połączenie. W sensie będą historie, które będą kontynuowały naszą historię, tylko że zamiast Seta będzie inna osoba, co jeżeli będziecie oglądać nową serię Let's Play Atlantis dwa, nie pamiętam, chyba Beyond Atlantis, to się dowiecie. Potem jeszcze wyszła trójka, to się nazywa chyba Nowy Świat, co nie wiem, czy powinna w teorii wylądować nawet w mojej kolekcji na YouTubie, ale powiem wprost, że to już nie ma sensu. Niestety trójka, czwórka i piątka już zostały. To już nie jest to samo co Atlantis jeden i dwa. Naprawdę ta gra, kiedy wyszła i nadal jest bardzo popularna, którą była bardzo zachęcająca przez graczy, nawet to sprzedaje jeszcze teraz G O G. No dobrze, no to Dark Wolf.